Na tym filmiku pokażę Wam proces powstawania zupełnie nowych produktów w naszej firmie. Będzie to projekt walentynkowy. Mamy różne podstawki. Nowość w naszej ofercie. Elipsa. Kółeczka też mamy, fajne 5 mm. Nie wygnie się przy spawaniu. Niektórzy robią z cieniutkiej blachy i potem jest to wszystko pokręcone. Nie chce stać ładnie. A tutaj mamy 5 mm. Taki projekcik. To jest akurat 3 mm, ale to się nie wygnie. Musimy tego mocno przyspawywać po całej linii. Wszystko jest oszlifowane, tak żeby ładnie się tigiem spawało. Teraz tak. Chcemy zrobić taki projekt prosty na takiej podstawce i na takiej. Też myślę, czy tego po prostu trochę nie przegiąć, żeby no, było trochę bardziej 3D. Spróbuję to wygiąć w rękach, a raczej na kancie stołu, na rancie. Zobaczymy, powinno pójść. Nie wiem właśnie, czy wybrać takie prościutkie zostawić, czy te przegięte. Może zrobię jeden taki, jeden taki. Czyli będą takie jakby cztery modele. Prosty, prosty, przegięty, przegięty. Będę giął w tą stronę. Po prostu na stole. Nie wiem, czy będzie widać. Troszeczkę. O, tutaj. Coś takiego. Nie będę mocniej. Drugie tak samo. Dobra, to było. Tu użyłem troszeczkę za mocno siły. A wydaje się tak. Ta blaszka wydawała się taka całkiem solidna. Okej, dobra. Właśnie tak to wychodzi, jak się robi pierwszy projekt. W miarę podobnie przegięte, a może troszeczkę jeszcze. Okej. Więcej siły nie użyjemy, bo zaraz będzie trzeba spawać z powrotem. Dobra. Ustawiamy. Tutaj chyba pozwolę sobie pomóc magnesem. Nie bardzo lubię ich używać, ale Na środeczku. Będę spawał chyba tylko od strony tyłu. Zobaczę, jak to wygląda jeszcze. Muszę kupić jakieś inne magnesy, te już są trochę przepalone, dosłownie. Dobra. Mam nadzieję, że coś widać w tej kamerze. Tutaj, gdzie nie ma magnesu, możemy sobie bezpiecznie spawać, ponieważ przy magnesie dzieją się różne dziwne rzeczy. I przy migomacie, i przy kiju. Dlatego staram się ich nie używać. No. Okej. Co do malowania zobaczymy. Malowanie proszkowe lub coś tutaj ręcznie może. To serduszko. Zobaczymy. Ciekawe. Spawamy resztę. Ten przegięty teraz dajemy do elipsy. Nieszczęsny magnes. No i teraz właśnie najgorsza rzecz, żeby to ustawić. Na środku samym może nie. Z tej strony. Tylko tak troszeczkę. Ok. Na razie robię pojedyncze produkty do zdjęć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie w ogóle.
Może kiedyś powstaną jakieś większe serie. Na razie traktuję to jako zabawę. I taką ciekawostkę. Zobaczymy, co się bardziej ludziom spodoba. Dajemy proste całkowicie. Ok. Ten magnes zabieram teraz. Aha. Nie trzeba, to oczywiście jest. Bardzo szybkie projekty. Tutaj musiałem przyłapać. Za dużo siły do gięcia. Nie musimy wszystkich tak samo robić. Tutaj ważne, żeby było w miarę na środku. I okej, dalej lecimy. Wezmę trochę cieńszy drut, bo nie wiem skąd ja mam to pod ręką. Inne projekty na kanale. Postaram się jeszcze dodać parę takich projektów walentynkowych.
Ok. Teraz zrobię zdjęcie na tle.